Była piękna. Słońce prawdziwie majowe, nie takie jak dziś, ukryte za chmurami. Przed Zamkiem Królewskim w Warszawie wybudowano piękne trybuny i zaproszono ludność całej stolicy, zapowiadając, że oto zdarzy się coś niezwykle ważnego. Uchwalona zostanie konstytucja. Druga na świecie, pierwsza w Europie ustawa zasadnicza, która budowała zręby nowoczesnego państwa. Ale tak jak pamiętamy z historii, nie były to dla Polski dobre czasy. Po znakomitym wieku XVII przyszedł wiek XVIII, wiek swarów, wiek kłótni, wiek liberum veto, wiek rozbieżnych interesów, swarów politycznych, niekończących się posiedzeń Sejmu, wiek słabości. Słaba była nasza gospodarka, słabe nasze wojsko, a sąsiedzi coraz silniejsi. I wreszcie zdarzyło się to, czego chyba nie przewidywaliśmy wtedy jako Polacy. Pierwszy rozbiór Polski. Zabrano nam ziemię, zabrano obywateli i zabrano nam też nadzieję. Ale ta nadzieja przetrwała w tych, którzy potrafili być ponad swarami, którzy potrafili nieraz cofnąć się o krok do tyłu, którzy potrafili ustąpić nieco ze swoich racji, bo były racje wyższe i były wyższe wartości. Była ojczyzna. Ta konstytucja miała być dla Polski ratunkiem, miała być pierwszym krokiem, który spowoduje, że ci, którzy są w sporze, zjednoczą się, ci, którzy się kłócą, kłócić się przestaną.